Port w Genui obsługuje 2,5 miliona pasażerów rocznie. Jest jak drzwi obrotowe między Morzem Śródziemnym i Europą Północną. Wejścia są monitorowane. Jestem szczęśliwy, nareszcie Włochy. Proszę zjechać na chwilę.
Facciamo una bella cosa, va? Aspetta un attimo qua, va.
Mogę nawet na dwie.
Aspetta, aspetta, aspetta.
Powoli. Może pan oglądać, co chce. Policja skarbowa zatrzymała samochód, który przypłynął promem z Tunezji. Zachowanie pasażerów jest podejrzane. Słyszy mnie pan?
Mister, mi sente? Spenga la radio.
Proszę wyłączyć radio.
Grazie. Cosa trasportate?
Co przewozicie? 3 osoby i coś do jedzenia.
Avete sigarette?
Papierosy? Może pan zajrzeć, gdzie chce.
Patente cortesia.
Proszę prawo jazdy. Niech pan otwiera. Szczególną uwagę zwraca się na promy z Afryki Północnej. Szuka się narkotyków, towarów podrobionych lub z przemytu. Możecie przeszukiwać aż do jutra, ale nic tam nie ma. Proszę, tu nic nie ma. Kolega też może. Kierowca zachowuje się usłużnie, jakby próbował uniknąć dokładnej kontroli. Celnicy wszystko sprawdzają. Otworzy pan?
Stiamo facendo un controllo della dogana.
Otworzyć? Przeprowadzamy kontrolę celną.
Tranquillo.
Wiem, że musicie sprawdzić. Nie mam nic z przemytu.
Meno male.
Całe szczęście. Może pan szukać.
Tanto questo lo distruggiamo.
To trzeba zniszczyć. Podejrzenia się potwierdzają. To, co podróżni próbowali ukryć, nie jest legalne. Jest tylko jedzenie. Nie może wjechać.
Se non ha documentazione.
Proszę wyświadczyć mi przysługę. Bardzo pana proszę, to tylko jedzenie. Niech pan będzie dla mnie miły.